Witam Was w kolejnym let's playu z Indie Horror. Tym razem jest to gierka o dźwięcznym tytule Blame. No już mniej więcej wiem, o co chodzi. Musimy znaleźć trzy przedmioty. Te przedmioty to róża, jakiś misiek i bodajże książka. Gonić nas będzie jakieś dziwnie lewitujące coś z czerwonymi oczyma. Zostawię sobie na później. Tamte śmieszne rzeczy służą do leczenia się. W gierce mamy mapę, co jest sporym uproszczeniem, chociaż w sumie teren, z tego co mi się wydaje, ustawia się losowo. Nie powiem, gierka raczej straszna nie jest. Ewentualnie można się przestraszyć za pierwszym razem, kiedy to jeszcze nie wiemy, co będzie nas ścigać. No musimy zbierać baterię, to jest podstawa. Co jakiś czas zmienia nam się bateria w latarce. Musimy uruchomić trzy generatory. Znaleźć te trzy przedmioty, po czym udać się do jakby to nazwać? Nie wiem, do jakiegoś dziwnego pokoju, że też tak to po prostu powiem. No i to jest w zasadzie koniec gry. Niestety misiek może być w każdym możliwym miejscu, na przykład w ubikacji. Niestety w ubikacji może też być nasz główny antagonista. Tak mówię, że gra nie jest straszna, a i tak pierwsze co zrobię, to się wystraszę, to jest oczywiste. Byłem tutaj? A byłem. Idę w górę teraz, czy w dół? W dół. Chcę iść w górę, dobrze? Dobrze. Spójrzmy na mapę. Tam jest drugie wejście. Wypadałoby jakąś bateryjkę sobie wziąć. Prochów na razie nie biorę, gdyż nie będę ich marnował. I mamy tutaj tak zwane rozwidlenie. No najpierw udam się w te strony. Zgarnę sobie baterię. Okej, idę po drugi generator. Znaczy uruchomić drugi generator.
Bardzo fajnie, mam już dwa generatory, a ani jednego przedmiotu. Dyskietki w zasadzie nie mam pojęcia, do czego one służą. No liczę na to, że miśków nie może być w tych półkach. Nigdy w tym niczego nie znalazłem. A i tym razem nie zamierzam tam niczego szukać. Jest! To by w zasadzie było tyle ze straszności tej gry. Tu daje się do ostatniego możliwego pomieszczenia. A raczej do drugiego korytarza. Tam będzie zapewne ostatni generator. No i tam muszą być wszystkie trzy przedmioty, bo raczej nie widzę innej możliwości. Generator mamy na pewno po lewej stronie. Tam też najpierw się udam. O, jest nasz kolega. O, misiek. Co to jest? No to jeszcze dwa przedmioty do znalezienia nam pozostały. Tu jest oto książka i jeszcze różyczka. No i jest różyczka, ale nam to łatwo poszło. Wszystko w jednym miejscu. Po raz pierwszy w życiu. A gram w to trzeci raz. No dobrze. Jesteśmy tu, czyli teraz prosto, lewo, prawo, lewo i to będzie koniec tej emocjonującej gierki.
Breached the EC-0.
What's going on in there?
The bastard of essence in here.
I'm sending him.